Dzień dobry, dzisiaj modyfikacja ZAZ dziewięć sześć osiem My Summer Car.
Dzień dobry, witamy.
Tutaj Andrzejek chce się wymienić. Ma Zaza sprowadzonego z Polski, a dzisiaj mamy eksperta Janka w tym temacie.
Za Jonesa.
Janku, opowiedz coś o tym niesamowitym samochodzie.
No to tak, auto dostało przydomek Porsche z Ukrainy, ponieważ ma silnik z tyłu. Tutaj się kończą podobieństwa do Porsche. E... <clears throat> Auto ma jak cztery, około czterdzieści koni i moment obrotowy wiertarki. E...
Dziękujemy z, za opinię eksperta, a teraz idziemy, idziemy za... Brat odnowił swojego Jasia S. Musimy wziąć to. To się nazywa Dipper.
Ale nie, akurat, akurat jak ten mod będzie już bardziej zaawansowany, w sensie ten model będzie ładny.
Szczerze? Myślę, czy nie ro- myślę, że czy robić tego Dippera.
Jak ten mod będzie trochę bardziej zaawansowany, to ja, szczerze mówiąc, lecę ten, lecę, jak to się zwie? Ja w tej grze będę tak zaczynać grę. Będę sobie zawsze...
Tak, to jest najlepszy pomysł. Dobra, pa- uwaga, panie i panowie, otwieramy. Bo to jest najlepsze. Ten mod jest najlepszy do tej gry. Właśnie naklejka. Pl. Patrzcie, jaki duży silnik do wiertarki zrobili. Nie wiem, po co taki duży silnik w wiertarce.
No tak. Ale nie no, to jest czterdzieści koni. Ale jakimś cudem to czterdzieści koni potrafi się do stu sześćdziesięciu rozbujać.
No wiesz, masa samochodu.
No. No i dlatego, dlatego przerabianie tego auta nawet ma jakiś sens.
Tak, to jest najlepsze. To są na, jedne, y, y, lekkie auta z małymi silnikami są najlepsze na jakieś K J S-y czy jakieś rajdy.
No dlatego, dlatego auto, dlatego Psycho, dlatego Psycho Sporting jest, e, Psycho i Cinco Sporting e, jest tak popularny na K J S-ach.
Bo jeszcze są tanie, nie? Nie, kurwa, Psycho, to taką, wiesz, to się tak źle brzmi, tak źle brzmi jak dla mnie.
A Cinco? No w sumie cienki.
Wiesz, jak brzmi Psycho? Wiesz, co znaczy Psycho w ogóle?
Nie.
Kurwa, też zapomniałem.
Dla mnie to za...
Psycho to było...
Dla mnie to zawsze znaczyło Seicento.
Bo Psycho...
O Jezu, bo to jest po angielsku. Psycho to jest po angielsku i to określa... Kurwa, zapomniałem.
Ty, ja nigdy tak, ja, ja, chłopie, ja już mam poziom, ja już mam poziom,
Ktoś, je, ktoś może być psycho. Ym, psycho to...
to chyba jakiś, to chyba jakieś z japońskiego, wiesz?
Mi się wydaje, że to było jakieś... Nie, psycho to jest po angielsku. Psycho to jest tak jakby psychicznie... Nie wiem, czemu psychicznie chory mi się kojarzy. Na, na jakimś punkcie jest ten.
Eee,
Dobra, przykład. Janusz Hentai. Tyle.
znaczy to akurat, to akurat, to, to nie tylko, znaczy to bardziej anime prędzej, o. Bardziej tak, do Janusza.
Yy, mniej chrześcijańskie anime.
No to takie, takie anime, tylko że rzeczywiście ciekawe.
Czekaj, co?
<laughs> Nie, żartuję. A może nie. Nie, żartuję.
A, bo dla niego ciekawsze, bo on ogląda z sezonami.
<laughs>
Dobrze, uwaga, czy ro, czekajcie, pierw sobie zrobimy super miniaturkę.
To tak, trzeba, trzeba zrobić, na filmie trzeba zrobić miniaturkę.
Ja zawsze na filmie robię miniaturkę.
Lenistwo level sto.
Nie, ale to są najlepsze miniaturki.
Przygotowanie do odcinka level zero.
Nie, to są najlepsze miniaturki, bo, bo ten, nie oszukujesz widza.
W sumie też fakt.
Bo pokazujesz, co faktycznie stało się na filmie. W ogóle dziwne jest wsiadanie. Jak kliknę Enter, to jestem goofy jak zegary.
No zegary to jest fototekstura. I tak, one tak wyglądają. I tak ten samochód potrafi do stu sześćdziesięciu się rozbujać bez problemu.
Wiem, bo w nim zginąłem.
Źródło, źródło skąd wiem, że się do tylu rozpędza?
Brat próbował.
Nie, bo nigdy niestety nie jeździłem.
Ruszamy w rejs.
Aczkolwiek widziałem taki sprzęt. Nigdy nie jeździłem, ale widziałem.
Czekajcie, muszę sprawdzić, jak się robi chase kamerę. Car controls. Yy, serio tego nie ma w car controlsach. Player controls. T V kamera F dziewięć, dobrze, dziękuję. F dziewięć. No nie działa!
No bo to, to ta kamera to jest w ogóle jakaś...
Alt F dziewięć, no też nie działa, dobra.
Alt F cztery!
Tu!
Może, może zadziała.
O, o, poradnik, poradnik jak włączyć chase kamerę e, My Summer Car. Alt F cztery.
No, no myślę, że Kacperek dałby się nabrać.
<laughs> Myślę, że tak.
Nie, ja go, ja go kiedyś nabrałem na Alt F cztery.
Serio?
Tak.
Przecież ty jest stary jak świat. Trollowanie Alt F cztery. Stary jak świat.
Ru... osiemdziesiąt! Brat się za, ja się zaraz zabiję, naprawdę. Ten, ja, ja zostanę wpisany do...
Autism Simulator.
Ja dosta, ja dosta, ja dostanę, ja się, ja zostanę wpisany do księgi Da- Ja zostanę wpisany do księgi Darwina.
Ej, nie, oni tam mają autyzm.
Zginął za kierownicą Zaza. Najgłupsza śmierć.
Ty, ty, nie, najgłupsza śmierć to jest zginąć za kierownicą malucha.
A to akurat nie.
Pobijesz to?
U, i naj, sposoby na najgłupszą śmierć. Umrzeć za kierownicą Volvo. No i zginąłem.
Nie da się.
No i zginąłem.
Nie da się. To jest możliwe. Nie no, w sumie jest możliwe, jeżeli jakimś cudem jakiś obiekt trafi akurat w szybę i w ciebie. To wtedy jest to możliwe.
To też, to raczej, to ciężko. Volvo ma sklejone szyby. Takie mocne.
No dobra, ale
Ej, ale nie, ja pamiętam ten artykuł.
kierowca...
Nie, to było tak. Volvo X T dziewięćdziesiąt przepołowiony na pół wypadku. Kierowca uciekł z miejsca zdarzenia.
<laughs> Kierowca, kierowca Volvo built different po prostu. Bo się nie przejął tym.
Kiedy próbujesz zginąć już w ostateczny sposób, ale nadal ci się nie udaje.
Ej, ale to, to by było najgorsze. Ja mam najwięcej kasy na serwerze.
Stary.
Prawie. Trzy.
Ty.
Gracz. Gracz hamster.
Ty tak czytasz artykuł na początku. Kierowca Vol-, y, y, Volvo uderza w słup i przepołowi się na pół. Czytasz i no już pewnie chłopak nie żyje. Kierowca ucieka z miejsca zdarzenia.
Nie czekaj, co?